Cześć, witam was.
Arre. Elo!
Dzięki, dzięki. Witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Jedyy, dzisiaj jest to kolejny odcinek na moim kanale, tym razem są to Skywarsy, Urf.
Ej, dzień dobry. Nie, nie da się przywitać, nie, nie da się przywitać, aha, dobra.
Tak, jest ze mną ten pies. Ej, a wiesz, że ja już tam od ciebie poszedłem, wiesz o tym, wiesz o tym, że ja tam żyję.
Aha, do, do, dobra, dobra.
W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, ze mną Makabra, Abra, w ogóle pies, w ogóle pies babci.
Elo, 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 witam bardzo serdecznie.
No.
E,
W dzisiejszym odcinku oczywiście vouchery co sto, kody, co kody to macie co sto łapek do góry i w ogóle mega fajny tryb Skywars nowy na Vertezie, zaczynajmy. Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na pierwszej ręce w dzisiejszym odcinku. Oczywiście tutaj gramy sobie na nowym trybie. Tutaj, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to ja wam tłumaczę. Tutaj, proszę państwa, to, to, to słuchaj, tutaj się itemy te właśnie, to, to, to mam te gadżety.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Te gadżety i w ogóle te klasy się regenerują, człowieku, co pięć sekund.
No.
Także, no, jak użyjesz flesza, to zaraz będziesz miał z powrotem tego flesza, nie?
Po prostu szybko się regenerują i elo.
Pod poprzednim odcinkiem wbiliście prawie tysiąc łapek do góry, to co jest po prostu chore, no to jest chore, Abra. Ile my...
To jest chore, tysiąc łapek do góry!
Jasiu, Jasiu!
Teraz ma być więcej.
Jasiu, ile mają wbić pod tym odcinkiem?
Nie no, jeżeli nie będzie tysiąca, no to ja nie nagrywam, więc jestem e, osobnikiem.
To... Ja kończę z YouTube'em.
E, właśnie, więc...
Ja kończę z YouTube'em, jak nie będzie tysiąc łapek do góry.
Ogólnie ja słyszałem od widzów, że tu będzie tysiąc łapek w górę, tak mi mówili, czy to prawda, nie wiem.
I mi też ktoś tak mówił właśnie, no.
O, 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 rakieta! O!
Biorę, człowieku, lecę łobo kobo na środek, gościu. Gościu, zbieram już itemy, proszę państwa, mamy spodnie, żyjesz, żyjesz?
Dobra. Ej, żyję, ale nic nie widzę, bo gdzieś w ogóle spadłem dalej. O, dobra, żyję.
No i w ogóle, proszę państwa, tutaj zapraszam was na kanał, oczywiście tutaj Abry, zapraszajcie go na snapie.
Żyję. <laughs> Zapraszam na mój kanał. <laughs>
Zapraszajcie go na snapie, słuchajcie, zapraszajcie go w ogóle do znajomych, na Facebooku, wszędzie.
Wszędzie. Jediego też byście zaprosili na snapie, co? Ha? Ha? Taki cwaniak jesteś, bo co?
No właśnie, mój Snapchat to tajn, tajny facet, mój snap.
Oglądasz film z Minecrafta, ale na snapie to już nie dodasz Jediego, no nie? Ja bym dodał. Ja bym dodawał, nie?
Ja, te, ja też bym, ja też bym to dodawał, ja bym szarpał jak Reksiuszynkę normalnie.
Stary, ja bym dodał.
<laughs> Ja, ja jeszcze nikogo nie zabiję, bo tu w ogóle cię rozgadałem, ja tu i poszedłem od razu jak, jak, jak leszcz na środek, poszedłem, jakie chłopie i ty będę miał, pok
No, bez kitu. Ja to uwielbiam, tak gadać na odcinku, gadać, gadać, a w sumie nie zabijam i nic nie robię.
pokonam wszystkich. I, i robić swoje. <laughs> No, mega, mega.
<laughs> Uwielbiam tak. Dobra, wiesz, jest, gdzie ty jesteś na środku? Ty jesteś...
Jakiś miecz, jakiś miecz już.
Jakie ty masz ity?
Co?
Człowieku, czy ty... What the fuck?
Normalne mam, gościu.
Ej, spojrzysz, spojrzysz na...
Gdzie się klepią, idę ich wyjaśnić, gościu. Ty jesteś?
Jestem z tobą jak coś, nie?
Dobra, ładujemy go.
Tak.
Czekaj, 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 gonię go, gonię go, gonię go.
Dobra, dawaj, O, ale mnie odrzucił.
On ma tą pałę, on ma tą pałę, stary, on ma tą pałę.
Dobra, dobra, bez kitu.
Ej, co się dzieje? Dobra, oram, oram.
Jakiś ziomek strzela czymś.
O, stary. Patrzcie, rakieta do góry, już żyje z powrotem, proszę państwa.
Dobra, dobra. Ej, czemu on mnie tak odpycha?
Mega, mega.
O, dobra, zabiłem go.
Pa...
Ej, ty, typek mnie kolejny bije.
Pa... Mistrz w ogóle P V P Abra.
Dobra, dobra, dobra. A ty jeszcze, jeszcze żyjesz, czy nie?
<laughs> Słuchajcie. Ja cały czas, chłopie, cały czas.
To dobrze, dobrze.
I patrzcie, i w ogóle Blazik teraz na środek. Ej, chłopie, jak to wygramy, jak to przetrwamy do końca. Zostało nam jeszcze pięć żywych. To stary, potem się na łapki klepiemy, także będzie fajnie.
No, no bez kitu.
Gościu idzie tutaj, nie mam łuku, żeby go strącić.
Aj, dobra. Tu ziomek jest. E, ja mam niby te gadżety, ale granat mam. Co, co robi granat?
To gdzieś pewnie ładuje po twarzy. Gdzie on jest?
Dobra, chyba muszę do was pójść, jest pod tobą. A nie, nad tobą.
No, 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 na, nade mną jest, stary. Dawaj go, dawaj go, wy... Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Wow, wow, zrzuciłem go.
Blazik, do, dobiłem gościa, poleciał na dół.
Spadł, spadł.
Mam nadzieję, że rakiety nie ma.
Chyba już...
Nie ma rakiety.
To może na, na środek na łapki, czy jak?
Czekaj.
Nie no, zginął.
Tak, zabiłem go. Zabiłem go.
Na środek na łapki, nie?
Do, jestem dobry, jestem dobry. Yy, tak. Na środek na łapki.
Co robi granat? O, są kości, czekaj, czekaj, no, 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 muszę, muszę. Pyk, pyk, ja będę cię kością bił. <laughs> Dobra, dawaj.
Dobra. Okej, to czekaj, to trzy, cztery. Co ty, tylko się nie, ona wywala, stary, ona coś ma w sobie, ona jest mocna, ona się świeci.
A, ona ma knockback, dobra, elo. E, co? <laughs>
To, to nie mo... Spadłeś?
Tak!
Wygrałem to, wygrałem to, wygrałem to, wygrałem to.
Jezu!
A ty jesteś... Ja myślałem, że jesteś lepszy, słuchaj, myślałem, że jesteś lepszy.
Co? Ej, ja chciałem <laughs> przeskoczyć i nie nacisnąłem spacji.
Dobra, jesteśmy, moi drodzy, na kolejne ręce w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, i ciągle, ciągle Abra pokazuje, słuchajcie, swojego skilla P V P, a ja...
E, jestem lepszy od Jedy'ego, możecie napisać taki komentarz, nie obrażę się.
A ja ciągle, słuchajcie...
Powiedzmy.
Do, dobra, teraz każdy pisze, Abra jest lepszy od Jedy'ego.
Dobra, dobra. Okej, sam tego chciałeś.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Ej, napiszcie ten komentarz, bo mi się zrobi przykro.
Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Dobra, jestem na środku. Mam nadzieję, że tutaj mnie, mnie, mnie nikt nie odwiedzi, tutaj mnie... Albo nie, ja to...
Wow, typ się wbił do mnie!
Dobra, dobra.
Aaaa! I zginąłem. Fuck. Dobra, ale ja cię spektuję, ja cię spektuję, ja w ciebie wierzę.
Stary. Zginąłeś? Okej, okej.
Eee, nie takie rzeczy ugrywałeś.
To dobrze, to dobrze.
Gdzie ty jesteś? Johnny napalony jest na środku.
Masz, masz rację, masz rację.
E, dobrze, Johnny. E, czy ktoś do ciebie idzie?
Dobrze.
Jak ktoś do ciebie będzie szedł, to ci nie powiem i zginie.
U, strzela we mnie ktoś!
Dobra.
Proszę, proszę, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go.
Dawaj go, on nie ogarnia. Na luzie.
Poleciał, chłopie.
Co, jak odleciał, nie?
Poleciał, nie ma rakiety, nie ma rakiety, dobra.
Uwaga, Blaze do ciebie idzie. A nie, to nie. Duszki ci zrobi. Co za...
Nie!
Dawaj go, dobra, nice.
Wbijam, jest! Jest, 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 dobra. Spokojnie, spokojnie, gościu. Damy radę, damy. Jest, idzie kolejny. Czekam tutaj, to jest ten ja jajko. On tu, on tu wbił, wbił. No co ja zrobiłem?
Dasz radę, stary.
Co ja zrobiłem, stary?
Dasz radę. No zabij go, masz to wygrać, ziomek.
Wygram to, stary. On mi nic nie zabiera nawet H P.
No na, na chillu.
Nic mi nie zabiera, ale nawalam w myszkę jak normalnie upośledzony umysłowo w ogóle farfocel i ziemniak. Burak też.
Ej, w ogóle drugi do was wbija, stary.
Ale patrz, ile on ma H P ten typek, ile on ma H P.
Od góry. O, dawaj.
Co to jest? Dobra, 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 dobra. Nie możesz, nie możesz tu wbić, nie możesz.
Dasz radę. W ogóle on stoi na górze i czeka, aż...
O stary.
O, stary. Dawaj go. Ej, nie no, na chillu masz taką zbrojkę, że pff, myślę, że to będzie easy.
Co to dla, co to dla mnie, stary, jak nawala w myszkę.
Dawaj go.
Aż się spociłem, aż się spociłem, aż się spociłem.
<laughs> Dawaj, ale on nie ogarnia. I jak tego nie ugrasz, stary?
Nie, no stary, dedam to. De, de, gdzie on jest?
Dawaj. O, nice, wygrałeś.
Wygrałem, wygrałem.
Nice. Dobra, łapa w górę się należy.
Jest, aż się spociłem, stary, nie wierzę w to.
Witamy na kolejnej arenie, ja jestem wraz z Jedim, bo e, to jest odcinek do mnie, wcale nie do Jediego, jak coś to mów, że do mnie.
Y...
E, i sobie zagramy teraz w Minecrafta. No, mniej więcej tak. Dobra, sto- What the fuck?
Zdedałem!
Już?
Żyjesz? Nie, dobra, żyję, spokojnie, rakieta.
Ja żyję jeszcze.
Rakieta. Słuchaj.
Ale co tu się stało, to ja nie mam pytań.
Rakieta, rakieta, do góry, do góry, do góry. Bum, wombo combo, gościu poleciał, poleciał, wyjaśniał.
What the fuck?
No nie ma, Blaze.
Co tu się stało?
Dobra, strzela we mnie.
What the fuck?
Co się dzieje?
<laughs> Czwarty raz już chyba rakiety używam, nie? Stary.
Patrz, ten gościu się patrzy, ten gościu się patrzy na ciebie, to ja idę mu robić plecy, patrz, co się dzieje.
Jezu! Co? Ej, on ma jump boosta czterdzieści. Jestem na środku, ktoś mnie przerzucił. Ej, ale jak oni mnie odpychają. Johnny, Johnny, idę do ciebie, jestem!
Dragona ma!
Nie, nie zdążę.
Dobra, siemano, elo.
Stary, ja jestem molestowany przez nich na tym serwerze.
Elo. Bi- uwaga, rakietą uciśnie, będzie chyba skakał.
Dobra. Do nas?
No te, tam.
Jest, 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 faktycznie.
Tam, tam, tam.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, skoczę do tamtego typa.
Blaze, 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 czekaj.
To ja do niego lecę.
Dobra. Gdzie mam polecieć? Dobra, lecę do was.
Czekaj, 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 czekaj.
Fuck.
Poleciał.
Jeszcze Blaze na parę sekund.
Poleciał. No nie, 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 no i patrz, i ma tego dragona, bo to jest taki ten.
Jest dragonem. Dobra.
No nie, nie, poleciał znów.
Dobra, ma jeszcze... Nie no.
Oram, oram stamtąd. Gdzie mogę, gdzie mogę.
Dobra, dawaj gdzieś do mnie. Dobra, gdzie ty poszedłeś?
Ja, nie, bo ja, ja poszedłem na jakąś całkiem inną wyspę. Dobra, spokojnie. Poszedłem tutaj, gdzie nie ma uzbrojonych tak strasznie.
Typ do mnie tutaj wbił. Podpaliłem go.
Już leci, już leci do mnie.
Dobra, rakieta. Pyk, pyk, pyk.
Albo poleciał. Co się dzieje? Jezus Maria!
Dobra, gdzie on jest? Fuck. Ej.
E, to nie, to rakietą, rakietą do góry, proszę państwa.
Jezu, dragon mnie teraz jeszcze nawala.
Patrzcie, jakie to jest mega.
Co tu się dzieje?
Co chwilę rakieta, co chwilę rakieta.
Co tu się dzieje, no? Ja w ogóle fleszuję się cały czas.
To, to jest mega. Za, zapraszam was na ten tryb, ten tryb jest mega. Wpadajcie tutaj.
Bez kitu, ja bardzo propsuję, nie?
Mega sprawa.
Dobra, zabiłem typa. Kolejny jest.
No nie, no jaki no, knockback, znów muszę rakietę do góry.
Dobra, zrzuciłem ko- Jezu, ile on tego dragona będzie miał?
Co to jest, chłopie? Ja już nie mam...
<gasps> Fuck, rakieta! Rakieta! Ej, gdyby ta rakieta była na e, co, co czterdzieści sekund na przykład, to bym nie dał rady.
Mega sprawa. Jeszcze raz, rakieta, ona, ona jest co, co dziesięć sekund, człowieku.
No, a gdyby była na przykład co pół minuty, to dawno bym nie żył.
Jaki fart, jaki fart, ja co chwilę spadam i używam. <laughs> Dobra, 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 lecę, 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 lecę.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Lecę tutaj, zabijam gościa, poleciał, mam nadzieję.
O, ziomek nie trafi, ale ma rakietę. Dobra, wbijam do ciebie.
No nie, no przeżył, stary, na środku jest.
O, patrz, tu jest, tu jest typek nasz, tutaj, koło nas.
Spoko, on, on, on już się na mnie... No nie, co?
Przyciągnąłem go! Ciebie przy...
Przyciągłeś mnie, stary!
<laughs> Sorry, stary.
Do góry lecę, już żyję, spokojnie.
Ja, co to było?
Dobra, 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 dobra.
Ej, ten Ender Dragon to jest mega dobry, nie?
Spoko. Mega sprawa, no. Uważaj, żeby...
Typek wbił, przerzucił mnie na środek, stary, co tu się stało?
Rakieta do góry! Rakieta!
Jezu, dawaj na środek teraz.
Odra... Jestem, jestem, jestem. To ty jak coś?
Ale w ogóle co on ma za broń, że on tak odbija, nie?
Ej, on strzela, strzela, strzela gościu do nas.
Wrzucił mnie na wyspę rakieta! A, fuck.
Gościu jest tutaj! On ma tą pałę taką! On ma taką pałę straszną, co odwala, wiesz?
Dobra.
Daleko.
Dobra, tu jest ziomek na środku. Zabiję go, zrzuciłem go.
Dobra, to dobrze. Jestem tutaj, żyję.
Chyba nie ma rakiety, wiesz?
Ej, ale kurde odcinek.
Dobra, zabiłem. Ej, epicka jest ta giera, nie?
Jak tutaj nie będzie tysiąc łapek do góry w jakiś tam czas, to ja się obrażę.
Będzie, musi być.
Nie, no nie będzie tysiąc, bo będzie dziewięćset osiem. Bo, no, dobra, będzie tysiąc, wierzmy w to.
Będzie.
Będzie.
Nie no, musi być, stary. Odcinek jest za dobry.
Za dobry jest ten odcinek, jeszcze tak przyłożę się w montaż, posiedzę nad tym. Dobra.
Fuck, rakieta! Jezu, prawie bym spadł tak chamsko, bez sensu, nie? Jezu, drugi raz prawie spadłem, nie?
Spokojnie. Abra, idę do ciebie na środek.
Dobra, czekam. Czekaj, tu jest ziomek. E, czy ja mogę wziąć slash G?
Jestem.
Mogę. E, railgun, railgun, patrz to!
Co jest?
Ło!
Coś ty zrobił! Coś ty zrobił!
Sam siebie wysadziłem! Yeah! Czekaj, bo chciałem tego typa strzelić.
Ej, bo ja sobie sam... Bo chciałem temu gościowi rzucić truciznę, a sam się zatrułem.
Dobra, zginął. Nice.
Go! Ciśnie do mnie, gościu!
E, gdzie ty jesteś?
Dobra, jestem, jestem, jestem na środku do ciebie.
Jesteś w środku przy mnie?
Źle tam, uderzyłeś mnie!
O, spadł!
To ja byłem, stary!
To byłeś ty?
To, to ja byłem, pół serca mam, nie zmarnujmy tego.
Naprawdę to byłeś ty?
Do pół serca mam, gościu. O nie!
Nie!
No i zadałem.
Zabił cię jeszcze!
Zadałem, no. Ja. Okej, moi drodzy, dzięki bardzo za pooglądanie tego odcinka.
Dzięki!
Dzięki. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak łapeczka tutaj do góry musi być.
Tysiąc, tysiąc łapek w górę, ale my chcemy.
No, no nie wiem, czy dadzą radę.
My chcemy tysiąc łapek, no.
Nie wiem, czy dadzą radę, ale chcemy tysiąc łapek.
Chcemy.
Może się uda, może nie.
Pokażcie, że wam zależy.
Tak, ma, macie dać radę, ja was wierzę, mam nadzieję, że wy we mnie wierzycie. Zapraszam was na kanał Abry. No, subskrybujcie go, oczywiście wpadajcie na jego snapa i tutaj pamiętajcie, że co sto łapek do góry jest kod, także trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach i zapraszam do Abry, bo tam odcinek ze mną już jest.
Tak, sub się należy. <laughs> Tak, tak, dokładnie tak.
Także trzymajcie się, cześć!
Elo.